Witam Was serdecznie w kolejnym denku kosmetycznym. Tutaj widzicie kosmetyki, które ostatnio nazbierałam. Myślę, że jest tego wystarczająco dużo, żeby przejść przez denko. I myślę, że tym razem jest też sporo rzeczy, których jeszcze u mnie nie widzieliście, ale to się okaże, <laughs> dajcie znać. Zaczynam od masła do ciała, akurat takie mi się trafiło. I to jest masło pochodzące z Soap and Glory, które dostałam od koleżanki i które, powiem Wam tak, ma zapach niesłychanie intensywny i długo utrzymujący się, aczkolwiek czy jest to zapach niesamowicie piękny, to nie wiem, to już jest kwestia gustu. I tak samo <laughs> myślała zresztą ta koleżanka. I ono nie jest jakieś rewelacyjne, jeśli chodzi o sposób nawilżania. To znaczy zostawia taką przyjemną w dotyku skórkę, ale nie jest to prawdziwe, dogłębne nawilżenie, tylko takie powierzchowne załatanie <laughs> problemu i przykrycie problemu. Dalej mam rzecz, która pochodzi z Ministerstwa Dobrego Mydła. Tutaj miałam cały zestaw jakby śliwki z czekoladą. Tak się chyba nazywało, czy śliwka po prostu, ale w praktyce jest to śliwka z czekoladą i to był peeling cukrowy do ciała, taki olejowo-cukrowy peeling, który jest super, ponieważ skóra potem była już naprawdę nawilżona, już niczego innego nie trzeba było stosować. Także jest naprawdę fajny, też go dostałam kiedyś w prezencie od koleżanki. Dalej mamy perfumy, to jest B. Balenciaga, ja uwielbiam te perfumy. I w ogóle z nim jest taka śmieszna historia, że dla mnie one pachną pieprzem. Mimo że one nie pachną pieprzem, ale dla mnie jest to pieprz. I pamiętam, jak kiedyś byłam w Zurychu na lotnisku, wysiadłam z pociągu i przede mną szła kobieta, która pachniała tym po prostu tak cudownie, że ja wpadłam do perfumerii i zaczęłam pytać panie, co pachnie pieprzem <laughs> z nowych zapachów, o co chodzi. No zaczęły mi pokazywać, nic nie pachniało tym pieprzem i nagle tak stoi przede mną ta Balenciaga na takim podejście i mówi do mnie po prostu, <laughs> że mam ją powąchać i to było dokładnie to. Poprosiłam wtedy panie, żeby mi odpsiknęły próbkę, ponosiłam to kilka dni i kupiłam, bo po prostu jest cudowny ten zapach, na pewno do niego wrócę. Więcej zapachów tu nie mam, więc po tematyce nie możemy iść dalej, ale po prostu pójdziemy po tym, to co leży obok tego zapachu. I jest to serum z cosrx, nigdy nie wiem, jak się to wymawia. W każdym razie jest to serum takie na wągry, o którym Wam już mówiłam w moich ideałach pielęgnacji. Są dwa rodzaje tego serum, do blackheads i whiteheads. I ja oba uważam za równie dobre, chociaż może ten do blackheads jest troszeczkę bardziej skuteczny w moim przypadku niż ten do whiteheads, jeżeli chodzi o Nie wiem właśnie, jak to sprecyzować, ponieważ teoretycznie ten whiteheadowy powinien być bardziej skuteczny w zwalczaniu po prostu pryszczy, zwykłych pryszczy, bo ten blackheadowy wiadomo jest od wągrów. W każdym razie ten sprawdza mi się gorzej, jeżeli chodzi o likwidację pryszczy. Jeżeli mam taki okres w życiu, że mnie wysypie po prostu i mam sporo różnych rzeczy gdzieniegdzie, to ten wągrowy jest bardzo dobry, bardzo skuteczny. Jak się go codziennie stosuje, to naprawdę parę dni wszystko poznika. Dalej mam mój ulubiony żel do mycia twarzy z Desert Essence. Pokazywałam Wam już go 100 tysięcy razy i dalej będę Wam go pokazywała, ponieważ uważam, że nie ma lepszego płynu do mycia twarzy. Po prostu nie spotkałam się z lepszym w moim życiu. Tutaj mamy do demakijażu rzecz, to jest płyn do demakijażu oczu dwufazowy, który też Wam pokazywałam w moich ideałach pielęgnacji. Bardzo go lubię, jest bardzo mocny, fajny, bo ma małe opakowanie, niedrogi, nie ma tutaj niczego, co mogłabym mu zarzucić. Dalej mamy znowu przy koreańskiej kosmetyce, pozostając tę samą markę, co przed chwilą. I mamy tutaj krem ze ślimaka, taki, który stosuję na noc. On jest dość lepki, ale szybko wchłaniający się. Czyli jest lepki nie dlatego, że jest taki tłusty, tylko lepki od tego śluzu ślimaka i działa rewelacyjnie, co jest potwierdzone nie tylko przeze mnie i moją opinię. Dalej mamy też krem ze ślimaka, ale ten czarny krem ze ślimaka Mizon, który do niedawna był moim zdecydowanym ulubieńcem, ale ten raczej go zdetronizował i teraz już wracam do tego częściej niż do tego. I też z Mizon mamy tutaj krem pod oczy ze ślimaka i jak już wiecie, w moim przypadku z kremami pod oczy jest to taka sprawa, że ja oczekuję od nich zbyt wiele, ponieważ ja mam problem z krążeniem limfy tutaj w tych okolicach i niestety rano jak wstaję, to mam takie poduszeczki i krem pod oczy nie jest od tego, żeby te poduszeczki się wchłonęły, bo to jest niemożliwe. <laughs> Krem pod oczy jest od nawilżenia tej okolicy, od zadbania, żeby się przedwcześnie nie pomarszczyła. A ja zawsze spodziewam się, że kupię coś nowego i to się wchłonia, to się nie wchłania. W każdym razie ten krem sprawdzał się bardzo dobrze, ale nie wchłaniał mi poduszek. <laughs> Nie mogę chyba tego oczekiwać. Dalej mamy krem z Andalou, to jest krem na dzień, który ja bardzo lubię i w zasadzie tylko już tego używam od dość długiego czasu. To jest krem z serii dla skóry wrażliwej z tymi wyciągami z róży. Kolejna rzecz to jest rzecz z kolorówki, to jest jeden z moich ulubionych tuszy do rzęs, do których też wracam. Akurat teraz go nie używam, bo mam inny, który dostałam, ale ten już też leży w zapasie. I to jest tusz do rzęs z Physicians Formula. On ma taki bucik zawsze, taki jest bardzo kobiecy, wiecie, tak ładnie wygląda. I ma taką fajną, dużą szczotkę, którą ja bardzo lubię. Też jest z dość dobrym składem i w dobrej cenie, więc Często do niego wracam, tak jak Wam mówię, praktycznie już tylko tego używam. I tutaj mamy jeszcze rzecz antycelulitową z Eveline, która była też bardzo, bardzo fajna, jak na krem antycelulitowy. Oczywiście to za nas nie schudnie, to za nas nie poćwiczy, ale bardzo dobrze te kremy moim zdaniem wspomagają pielęgnację antycelulitową, zwłaszcza jak się je aplikuje jakimś masażem, a nie po prostu smarowuje i wychodzi z łazienki. Dobrze, kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o denko kosmetyczne. Jak widzicie, o, przez wszystkie rzeczy przebrnęliśmy, tutaj mi się jeszcze wywalają. Mam nadzieję, że było troszeczkę rzeczy nowych, których jeszcze nie było. Jeżeli znacie te produkty, używacie ich, dajcie znać, co o nich myślicie, czy je lubicie, czy do nich wracacie. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!